Nagrywałam go pięć razy i w końcu szósty raz wsiadam. S K P L. Zgadnijcie, gdzie jadę, to się okaże na końcu filmu. Proszę pana, na których siedzeniach można siadać, jak się ma bilet chyba na drugą klasę? To na pierwszej nie można.
Na pierwszej nie.
Czuję się jak w, w Batorym w, wa-, w wagonie gastronomicznym. Podobnie jakoś tak, taki klimat był. Witam w Kłodzku, Kłodzko Miasto. Czekam na S K P L i zapraszam do przejazdu. Dzisiaj Kłodzko Miasto, Opole Główne i będziemy testować S K P L. Dzień dobry w Kłodzku. Dzisiaj testuję S K P L. Jadę Kłodzko Miasto, Bardo Śląskie, Kamieniec Ząbkowicki, Paczków, Otmuchów, Nysa, Tułowice i Opole Główne. Kolejny pociąg stoi już. Ten już nie odjedzie. Mały pociąg S A sto trzydzieści pięć. Tutaj mamy żuczek, którym dzisiaj jadę do Opola. Tak się cieszę. Nagrywałam go pięć razy i w końcu szósty raz wsiadam. Albo cztery razy i piąty wsiadam. Tak się cieszę. <laughs> Ale mam bilet do Opola, a później z Opo-, w Opolu wysiadam. I tak, tu jest pierwsza klasa. Pierwsza klasa jest, druga klasa i druga klasa.
Fajny i rowerowy też. Pociąg, może ten pociąg krzywo stoi, no.
Szerokokątne.
Tak wygląda, nie? S K P L. No tutaj jest jedyneczka. Kłodzko Miasto, Zagórz, Wetlina, proszę bardzo. Otwieramy. Aby otworzyć drzwi, pociągnij za uchwyt zgodnie z rysunkiem. O, lekko idzie. Podobnie jak w Pendolino. Tutaj mamy regulację ogrzewania. Ciepło i zimno. E, co tutaj mamy? Aby otworzyć, pociągnij za gałkę. Tu. O, będę testować później. Proszę bardzo, Kłodzko Główne, bardzo Kamieniec, bardzo lubię Kamieniec. Paczków y, kiedyś byłam, Otmuchów byłam, Nysa byłam, ale Tułowice nie byłam, y, nie znam tej stacji. No i Opole i tak dalej. Później Tarnów i tak dalej już nie byłam. Tutaj mamy przedział służbowy. Pachnie ładnie. Jestem w szoku. Super. Nie no, firanki są super. Lampka? Numeracja jest no zarąbista po prostu. <laughs> Firanki lepiej chodzą jak w, w innych pociągach. Fajnie, tylko te drzwi trochę mi się nie podobają. Co to są za drzwi? Takie o. I ta pierwsza klasa to jest super, dwa przedziały tylko. Czyli dwanaście miejsc. dwanaście miejsc. Naprawdę jest elegancko. Nie, z pociągu to się spodziewałam gorzej jak w autobusie podmiejskim. <laughs> Tu jest też fajnie. Z pierwszej klasy wychodzę do drugiej. Zapraszam. Tak. Pachnie ładnie w tym pociągu. I tu mamy rowerowy. To najfajniejsze, ja będę to testowała.
No i poprosiłam go.
Fotele lotnicze. I zaraz wchodzimy do wagonu restauracyjnego.
Tak jak z plecaka sobie wyjmiesz.
Jak sobie kawę z McDonalda wyjmę, to będę miała restauracyjna, tak to nie. Kłodzko miasto za oknem. Ślicznie. Ślicznie. Piękna lokalizacja. I koniec. Koniec.
Nie no, ta pierwsza klasa fajna.
Fajna, a najfajniejsza jest ta zielona.
Ta dla dzieci.
O. Poczekaj. Nie wiem, nie mogę się zdecydować.
Co potrzeba, panie? Panie, mnie pewno szukacie.
Tak.
Jestem tutaj.
Proszę pana, na których siedzeniach można siadać, jak się ma bilet chyba na drugą klasę? To na pierwszej nie można.
Na pierwszej nie, tylko...
Nie?
Nie, no, macie na drugą klasę, to na... to w drugiej klasie.
Aha, czyli pier...
Czyli jaki kolor siedzeń?
Proszę.
Na jakim kolorze siedzeń? Na tych niebieskich też można?
Tu, tutaj na niebieskich takich...
Tu jest, to jest... Tu jest wszystko druga klasa tutaj, tak. Tylko te przedziały tu są tutaj dwa i tam dwa, to jest klasa pierwsza, no.
A, i to, to nie można.
To jest pierwsza klasa.
Aha, to nie...
No, no można sobie dopłatę zrobić, jak chcecie, panie też można sobie tam usiąść.
Nie, tam już. To, tylko tak myślałam, że to w ogóle nie obowiązuje, tak jak w Polregio.
No. Nie, no jest.
Nie.
Nie, nie, to tam po Legiu to chyba nie ma pierwszej klasy, nie?
No, no jest, ale nie.
Kiedyś było, ale już nie obowiązuje.
Nie, nie.
Nie, teraz nie ma. Nie, no tutaj, tutaj już...
Ale bardzo mi się podoba ten pociąg.
To zapraszam do częstej podróży.
Co tydzień zacznę jeździć, bo to sobota, niedziela się jeździ tylko.
Siada pan?
Ale fajny pan, sympatyczny. Twierdza tam.
Czuję się jak w y, Batorym, o, Batorym w, wa w wagonie gastronomicznym. Podobnie jakoś tak, taki klimat był. Tak jest trochę <laughs> za mało miejsca, coś, coś jest za mało miejsca tutaj.
No.
Ten stolik, wszystko jakby...
Ja sobie dam nogi na nogę.
No właśnie, ten stolik nie mogę nagrywać, bo ten stolik powinien być taki krótki, nie? Ale dobrze, że jest długi z drugiej strony. U zero siedem. O, a ten fajny. No ja w ogóle nic nie słyszę, tu są zakłócenia, ja wychodzę. Muzyczkę puszczę jakąś, tak? O, disco polo. Di- Słuchamy disco polo w S K P L, o co chodzi?
Może być, ja tam się nie zdziwię.
No, każdy słucha disco polo, kto nie był na weselu?
Nie ma, nie ma co się No właśnie.
Nie ma ściemy. No, widzimy.
Ale to tylko w weekendy, a tak to pan tundrem jeździ pan chyba autobusem, nie?
Zdążymy wyjść?
Ja się kocham.
O, jaki fajny pociąg! M pięćdziesiąt siedem, babcia taka. Opole. Dziękujemy, do widzenia. Bardzo miło było. Ale bardzo fajny pan konduktor, no po prostu luksus.
Chyba pochwała mu się należy.
Wetlina. Jaki?
Pochwała mu się należy.
Pan premia wysoka. <laughs> Napiszemy o wysoką premię dla pana.
Dziękuję bardzo.
Super. I S K P L się skończyła. Super było. Fajnie się jechało, nie? Ja aż zasnęłam <laughs> z wrażenia. Tak fajnie było, wygodnie. S N osiemdziesiąt cztery zero zero trzy Żuczek. Tacy konduktorzy się rzadko zdarzają, że aż się chce pochwałę dać. Zagórz siedemnasta jeden. Prawie punktualny.
I pojechał do Zagórza. <laughs> Szkoda, ale fajny. Fajny taki inny pociąg. To był fajny przejazd. Pierwszy raz jechałam S K P L, a nagrywałam e, ile? Pięć, pięć razy chyba na kanale. I nagrywałam, i nagrywałam, i wtedy miałam raz pojechać, ale nie pojechałam. I mówię, nie, ja pojadę tą S K P L. I tak się złożyło, że do Opola. A właśnie tu Śnieżka zaraz wjedzie na ten peron. Za dwie godziny. O dziewiętnastej jakoś chyba. Aha, chciałam podsumować jeszcze, że było super wygodnie. Mi było bardzo wygodnie. Na początku nie mogłam się przyzwyczaić do takich szerokich siedzeń, ale fajnie było. I e, miła obsługa, naprawdę super obsługa. Pierwsza klasa obsługa. <laughs> No i tani bilet. Tani bilet, bo akurat udało mi się kupić tanio. Także z dużym rabatem, z dużym tym, jak to się te nazywają, te tanie bilety? Promo, o, super promo, naprawdę za paręnaście groszy, <laughs> tylko paręnaście złotych.
Super promo.
Dobra, to wszystkiego dobrego, pa, do następnego filmu.